Siema wszystkim na tym streamie, yeah.
Jeszcze się bit nie zaczął.
Aha.
Yo!
Hej,
możecie zostawić tę łapkę.
Hej, zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba, łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę. Mówię, zostaw łapkę, no i zostaw suba. Dzisiaj chciałbym wiedzieć, kurwa, czemu jest tu taka cisza, yeah.
Gdzie jakiś hałas?
Ej, zróbcie jakiś hałas, yeah.
Yeah.
Zróbcie jakiś hałas.
Lexy i Dubiel. Nie, naprawdę, przez serio. Oh my gosh. Drama z Marcinem, powiedz. Nie chce mi się o nim gadać, naprawdę, proszę, proszę, proszę. Proszę was, naprawdę. Ja wam zawsze wszystko mówię, prawie wszystko. Lubisz Marcina, bo ostatnio z nim nie spędzasz czasu. Kocham cię, ale chyba Natsu popsuła wasz związek. Jaki kurde związek? Nie było żadnego związku. Nawet jeny, Natsu jak... Natsu próbowała nawet pomóc naszej spinie, jakby próbowała nas pogodzić i w ogóle this is not Natsu's fault. Serce mi się kroi, jak widzę ciebie i Marcina pokłócone. Nie trać swojego serca, naprawdę, nie oszczędź sobie serca. It's really not worth it. Marcin mówi, że żałuje waszej spiny. Gdzie on tak powiedział? The fuck? Oh hell no. Fucking no. Lexy miała być z nami szczera. Powiedz o kłótni z Marcinem Dubielem, please. Zacina się dalej? Hello? Powiedzcie, czy się zacina. Ja nie wiem co, ja nie chcę się połączyć z Wi-Fi. Ale o Marcinie naprawdę strata czasu w ogóle, no ten człowiek w ogóle nie istnieje dla mnie aktualnie. Co cię najbardziej denerwuje w Teamie X? Marcin.
I los nam gra. Mam duszę starca, nie umiem walca na